Siemanko, siemanko, nagrywamy poradniczek do blesowania, czyli błogosławieństwa przedmiotów. Tak jest. Nie robiłem jeszcze nigdy, więc mogą być troszeczkę małe problemiki, ale już tak w miarę wszystką teorię mam, więc myślę, że wszystko wam wytłumaczę najlepiej jak mogę. Okej, co najlepiej ulepszać? Możemy sobie wejść w nasz ekwipunek. Widzimy, że sobie mamy różne przedmioty, dają różny pancerz, magię i tak dalej. To tak, co najlepiej ulepszać? Według mnie najlepiej ulepszać rzeczy, które dają największe bonusy. Czyli na przykład jak mamy zbroję, pancerz 175, to o wiele lepiej ulepszać pancerz 175 niż załóżmy pierścionek, który daje nam tylko 28, bo będziemy mieć załóżmy 10% bonusu od błogosławieństwa. To 10% od 175 to jest 17,5, czyli 17. A 10% od 28 to jest 2,8, czyli 3. Czyli tutaj dostaniecie, jakbyście blesowali sobie zbroję, to dostaniecie 18 załóżmy pancerza, a jakbyście blesowali sobie pierścionek, to dostaniecie tylko 3 pancerza. Więc to jest duża różnica. Ja według mnie najlepiej blesować właśnie broń, bo ma bardzo duży atak i zbroję, bo ma duży pancerz. Inne rzeczy są takie mniej istotne. Jeśli chcecie zacząć blesowanie, to jest właśnie te dwa przedmioty. Musicie wziąć sobie pod uwagę. Okej, to co teraz? Błogosławieństwa dotyczą tylko konkretnego przedmiotu. Macie 10% błogosławieństwa w broni, to ona dotyczy tylko tej broni. Nie dotyczy 10% załóżmy naszych całych obrażeń, które mamy. Mamy atak 1152, to ona nie dotyczy tego całego obrażenia, tylko dotyczy konkretnej broni. Okej, co dalej można powiedzieć? Wejdźmy sobie, najpierw pobiegnijmy sobie, gdzie się blesuje. Jesteśmy w Norde i tutaj na samym dole mamy takiego NPC-ka, u którego sobie blesujemy nasze przedmioty. Nazywa się Furu. Furu do zdjątka. Okej. Tak stoję sobie, zdjątko będzie zrobione, zapewne na miniaturkę. I tu on nam mówi, sprzęt, który ma zostać poświęcony, musi być tego samego typu i rzadkości. Czyli jeśli chcemy sobie zblesować, załóżmy spodnie, to musi być przedmiot, który musimy poświęcić przedmiot, żeby w naszym przedmiocie, który chcemy, żeby był zblesowany, musimy poświęcić właśnie jakiś inny przedmiot. I dodać do tego trochę golda, złota.
I wtedy wejdą nam bonusy właśnie do naszego przedmiotu, który chcemy pobłogosławić. Ze spodniami to jest tak prosto, bo macie spodnie, błogosławicie spodniami. A jak na przykład macie broń, macie łuk i się zastanawiacie, czy możecie łuk zblesować sobie toporem załóżmy, albo rękawicami alchemika. To sobie patrzcie, klikamy sobie na łuk, chcemy pobłogosławić nasz łuk, a chcemy poświęcić nasz topór. I się udaje. To jest przedmiot zwykły, daje nam pierwsze błogosławieństwo tylko 2%, czyli 2% ze 120 to jest 2, bardzo mało, 2 koło 3 punktów. Czyli bardzo mało. 3 ataku to nic. Byśmy musieli go na kolejny tier, żeby nam ten pobłogosławiony procent wzrósł. Ale na przykład jak chcemy sobie pobłogosławić, załóżmy na to rzadki przedmiot. To na przykład weźmy sobie naszyjnik, pobłogosławmy go drugim naszyjnikiem i rzadki przedmiot już na pierwszym blesie daje nam 6%. Unikaty dają jeszcze więcej procent, ale no właśnie, wiecie, jeśli chcecie ulepszyć unikat, pobłogosławić, musicie poświęcić jakiś inny unikat. Więc to jest dosyć drogawa sprawa. Według mnie dobrze jest blesować sobie rzadkie przedmioty. Jeśli macie kasę, to wiadomo, że unikaty będą najlepszą opcją możliwą. Co dalej? Co on ma do powiedzenia? Czyli to, co powiedziałem, musi być tego samego typu i rzadkości i mieć taką samą liczbę punktów błogosławieństwa. Jak już macie, załóżmy, nie macie żadnego błogosławieństwa, to blesujecie sobie takim samym przedmiocikiem. Czyli błogosławieństwo 0 i 0. I możecie sobie błogosławić. A jeśli chcecie na drugi poziom błogosławieństwa wrzucić, to potrzebujecie już przedmiot, który macie na pierwszym błogosławieństwie, ale musicie poświęcić tak samo drugi przedmiot, który tak samo macie na pierwszym błogosławieństwie. Co dalej ma nam tutaj do powiedzenia? I co najmniej połowę poziomu sprzętu. Czyli jak chcemy sobie pobłogosławić, ja będę chciał sobie pobłogosławić losowo weźmy sobie, na przykład naszyjnik. Na 180 poziom, więc będziemy musieli poświęcić rzadki przedmiot minimum z 90 poziomu. Ale to zobaczycie sobie, jak ja już sobie będę próbował sobie pierwszą rzecz pobłogosławić swoją. I co więcej można powiedzieć? Co najmniej połowę przedmiotu, który chcę pobłogosławić, tak jest, rzadki rzadkim, unikat unikatem. Co dalej? Można używać do błogosławieństwa przedmiotów z innym żywiołem. Czyli jak macie przedmiot od śmierci, możecie go pobłogosławić spodniami od żywiołu światła. To nie robi żadnego problemu. Dalej, ostatnia rzecz, jaką potrzebujecie wiedzieć, można, bo tutaj on nam mówi, nie można też posiadać żadnych kowalskich, nie może też posiadać żadnych kowalskich ulepszeń. Co to znaczy? Nasz główny przedmiot, który chcemy ulepszyć, może mieć błogosławieństwa. Tak samo widzicie, jak ja mam tutaj bonusiki kupione, ulepszone u kowala, plus 20 atak. Chcę ulepszyć go naszyjnikiem, który nie ma żadnych ulepszeń. To po prostu mogę. Tylko jeśli bym chciał odwrotnie to zrobić, chciałbym sobie zwykły przedmiot ulepszyć przedmiotem, który ma już ulepszenie kowala, to tego się nie da. Możecie tylko pobłogosławić, jeśli ten wasz przedmiot, który chcecie pobłogosławić, ma ulepszenia kowala. Ale poświęcić tego przedmiotu już nie możecie, bo on już ma bonusy kowala i już tego przedmiotu nie możecie użyć w poświęceniu swojego konkretnego przedmiotu. No dobra. Ja będę chciał sobie ulepszyć swój łuczek. Mam łowcę takiego do fabuły. Będę chciał mu kupić sobie, będę chciał mu ulepszyć po prostu łuczek. Mam sobie w depo łuk na 145 poziom. Zobaczmy sobie do niego. Pójdźmy na market i sobie będziemy musieli znaleźć właśnie przedmiot. Zobaczmy sobie do naszego magazynku. Właśnie to jest ten przedmiot diabelski łuk, który ja chcę pobłogosławić. Ma plus 20 obrażeń od kowala, 600 obrażeń. Jednym z lepszych łuków na 230 level on jest. Ja posiadam łuk na 280, tak mi się zdaje. Ale właśnie go używam. A dla swojego łowcy będę chciał sobie wziąć sobie ten łuczek. Zostawiłem sobie go, nie sprzedaję. Po prostu będzie czekał na 250, 230 level, jak wbije mój łowca. Ok, czyli jak mamy 230 poziom, to potrzebujemy znaleźć sobie jakiś przedmiot rzadki z minimum 115 poziomem. Ok, zobaczmy sobie na markecie. Najlepiej sobie wyszukać jakiś najtańszy przedmiot. Wychodzicie sobie, szukacie po poziomie, wybieracie sobie bronię i sobie tutaj nie wybieracie, bo może być każda broń. Żywiołów też może być każdy. Wybieracie sobie aby rzadkie przedmioty i teraz szukacie sobie broni na 115 poziom minimum z rzadkim poziomem, rzadkością rzadki i z poziomem 115 minimum. Minimum.
Tak więc sobie zobaczmy sobie, co jest najtańszego, co możemy sobie kupić na 170, na około 115 level. Na pewno najniższe poziomy będą najtańsze, ale to jeszcze przetestujemy. Zobaczymy sobie w ogóle ceny. 200k, no widzicie? Na 145 jest tani. 145, 140, 140. Zobaczmy, czy jest jakiś jeszcze niższy. 135. My potrzebujemy 230 level, czyli 115 poziom. Tak jak mówiłem. Zobaczmy sobie dalej. 125. Rapier zimy 120. On jest wart 250k. Zobaczmy, czy nic tańszego nie ma. Tu mamy za 3,5 kk, to jest dosyć drogi przedmiot. Najtańszym na razie mamy rapier zimy 250k. Zobaczmy sobie dalej. Rękawica trującego chrząszcza 165k. No, to już 100, ale na 105 poziom, to już za mały. Szukamy dalej. 180k. Broń mistyczna. To byłaby jedną z najtańszych na razie. 180k, zobaczmy, czy nic tańszego nie ma. Za 150k możemy sobie wziąć różdżkę trującego chrząszcza. I chyba już nic tańszego nie znajdziemy. Zobaczę sobie jeszcze kilka ofert. Czy nic nie ma nic tańszego niż 150k. Łuk chrząszcza 165 też taniutki jest. 230, 230k, 160k. Gladiatorów to są drogie rzeczy. Młoty tak samo, mojry tak samo będą drogie rzeczy. Okej. Dobra, widzimy, że już chyba nic tańszego nie znajdziemy. Tak mi się wydaje. Bo już tutaj są coraz wyższe poziomy, więc raczej coraz droższe powinny być te przedmioty. Najtańszy mieliśmy ten mistyczny łuk? Nie. Najtańszy mieliśmy łuk trującego chrząszcza. Mieliśmy coś tutaj za 150k, tak mi się wydawało. Różdżkę trującego chrząszcza, 150k. Kupmy sobie jedną sztukę. Kupię. Różdżkę mamy na poziom. Weszło nam do marketu. I mamy rzadki przedmiot na 135. I spróbujmy sobie stierować nasz łuk naszą różdżką. Idziemy sobie do naszego NPC-ka. Idziemy, idziemy. Mam głos. Jest, wszystko działa, dobra. Bo mogę się produkować i się nic z tego nie mieć. I bym musiał później od nowa nagrywać. No dobra. Patrzymy sobie na nasz łuk. Wybieramy go.
I próbujemy go tierować naszą różdżką. Dostanie on błogosławieństwo 6%, czyli 6% obrażeń dostanie od tego, co my mamy podstawy. Podstawy plus ten bonus kowala. O tak. Klikam sobie pobłogosław. Musimy dać 230k. Czy jesteś pewien, że chcesz pobłogosławić wybrany przedmiot, płacąc wyświetloną kwotę złota kosztem zniszczenia innego wybranego przedmiotu? Tak. Czyli przedmiot do pobłogosławienia. Ten chcemy pobłogosławić, przedmiot do poświęcenia, różdżkę poświęcamy. Mamy tak zaznaczone, klikamy pobłogosław i mamy pobłogosławioną różdżkę. Błogosławieństwa 1, czyli plus 6%. I dostaliśmy trzeci bonusik. Widzicie, mamy 600 obrażeń podstawy, plus 20 kowala i dodatkowo 38 obrażeń dodatkowych od błogosławieństwa. Zobaczmy, czy to się zgadza. 620 razy 6% to jest 37,2. A dało nam 38, bo już minimalnie ponad 37 było. Czyli 38. Teraz zobaczmy sobie dalej. Żeby go pobłogosławić dalej, potrzebujemy... Nie możemy już go pobłogosławić sobie takim samym przedmiotem. Załóżmy, weźmy sobie, pójdźmy, kupmy sobie jeszcze jedną różdżkę i sobie pokażę. Ja kupię dwie od razu, bo od razu zrobię tą różdżkę na pierwszego błogo i dopiero wtedy wbiję w nasz łuczek. Ok, idziemy sobie na market, kupujemy sobie różdżkę, różdżkę, trującego chrząszcza. Kupię sobie dwie sztuki, dobra, jedna. Ok, i kupię sobie jeszcze jedną, troszkę droższą, drugą. Ok, mamy dwie różdżki kupione. Weźmy sobie, wejdźmy do markeciku, do naszego magazynku raczej. Jedna jest i druga powinna być tu na dole. Tak jest. Odłożę sobie tu kartę, odłożę sobie to, żeby mi nie przeszkadzało. I idziemy sobie dalej. Mamy 6%, 6%. Ja w swojej broni nigdy nie robiłem błogosławieństw, ale teraz już wiem i więc może sobie dodam akurat do swojego łuku. Bo jeśli go nie będę używał, to zostawię go dla swojego łowcy. A przynajmniej przez trochę czasu będę mieć zwiększone obrażenia. Tutaj mamy 730, to jest bardzo dużo. Tutaj mamy 600, to też jest bardzo dużo. Ale dobra, widzimy. Sprawdźmy sobie to. Klikamy pobłogosławić, chcemy ten. Tak samo klikamy różdżkę. Widzimy, nie da się. Bo <laughs> Co ja zrobiłem? Widzicie, tą różdżkę mogłem pobłogosławić sobie już bronią na 70, na 68 poziom. Weźmy sobie, zobaczmy, czy nic tańszego nie mamy. Najwyżej odsprzedamy tą różdżkę z powrotem. Tak po prostu, żeby nie stracić tego, załóżmy 50k. To w zasadzie nic, ja już kupiłem sobie. Ale w zasadzie zobaczmy sobie, czy będzie coś taniego. Tak wiecie, żebyście wiedzieli, że nie trzeba tego samego, tylko że możecie jeszcze sobie zaoszczędzić. Możecie sobie ten przedmiot, który chcecie sobie stracić, możecie go jeszcze tańszym przedmiotem błogosławić. 135 poziom <clears throat> ma różdżka. 135 podzielimy 135, dzielimy na 2, to jest 67. Czyli szukamy coś na 60 poziom rzadkiego. Zobaczymy, czy jest coś tańszego. Maczuga, miecz, szlachcica, lodowego chrząszcza 85, rękawica na 80, zapomniany miecz na 80. Zobaczmy sobie od najniższych. 75 to chyba najtańszy, najmniejszy będzie. Chociaż jak mi wyskakuje 67, to i to by zadziałało. 70. Królewski topór 350k. Myślałem, że jest tańszy. Tego już nie możemy użyć, nawet jest droższe. Tu mamy za 97k toporek. A coś tańszego mamy? Za 100k mamy rzecz. Mamy różdżka pająka za 290, łuk gwiazd to jest drogi, to nie. 750. No w zasadzie kupię tak dla testu. Kupię sobie właśnie ten toporek za 97k. Ok. Kupiliśmy sobie toporek. Musimy go zabrać z naszego magazynu. I idziemy sobie dalej. Błogosławić nasz przedmiot, który chcemy stracić, który chcemy wykorzystać do błogosławienia naszego łuku na błogosławieństwo drugiego poziomu. Ok. I teraz chcemy sobie pobłogosławić naszą różdżkę naszym toporkiem. Widzimy 135k, a jeśli byśmy chcieli użyć sobie drugiej różdżki, to to samo, 135k. Błogosławimy sobie na 6% na pierwsze błogosławieństwo. Ok, 50k zaoszczędziliśmy. Mamy. Mamy naszą różdżkę tak samo <clears throat> na poziomie pierwszym błogosławieństwa. Jakie bonusiki ma? 8 atak, 4 magia. Takie średniawki. Jakbyśmy dodali jeszcze bonusy od kowala, to by na pewno wzrosło troszeczkę.
Ale nie, my teraz skończyliśmy. Chcemy nasz łuczek pobłogosławić na poziom drugi. Bierzemy sobie i widzimy, teraz już możemy błogosławić. Z 6% wejdzie na 10%. Musimy zapłacić trochę więcej złota, ale czego się nie robi, żeby mieć dodatkowe obrażenia. I akurat ten łuczek jest jednym z lepszych łuków, najlepszy łuk jest na ten poziom. Pod niego robię całe EQ, robiłem, czyli jeśli chciałem mieć inny żywioł, zawsze ten łuk miałem podstawę, a inne manewrowałem sobie innymi przedmiotami, bo były bardzo tanie. Ok. <clears throat> Widzimy, mamy sobie, możemy błogosławić, klikamy sobie pobłogosław i klikamy OK. Wszystko dobrze jest? Wszystko dobrze. Łuczek różdżką. Tak jest. Klikamy. Pobłogosławiło nam się na poziom drugi. I już z 38 dodatkowych obrażeń weszło nam na 64. 64 błogosławieństwo. 64 dodatkowe obrażenia. Widzimy? Bardzo ładnie. Jeśli bym ulepszył go u kowala, a może go ulepszę, ale na odcinku z ulepszania przedmiotów, to będzie mieć jeszcze większy. Na razie go sobie wrzucę do depo i kiedyś tam przy okazji sobie zrobię odcinek z ulepszania przedmiotów u kowala, ale nie tym razem. Tutaj chciałem wam pokazać podstawy, wszystko, żebyście wiedzieli o błogosławieństwach. Błogosławieństwa możemy robić chyba do 9 poziomu, jeśli dobrze kojarzę. Odkładam go do depo i będzie czekał na to, aż mój łowca wbije 230 poziom. Ok. Coś miałem mówić, ale już zapomniałem. Tak samo możecie zrobić <laughs> jak się zaciąłem? Co ja mówię? Co ja mówię? Tak samo możecie zrobić z wszystkimi przedmiotami, jakie tutaj macie. Nawet jak macie sobie młotek, który jest zwykłym przedmiotem i go kupujecie za 1K, czyli nic nie wydajecie. Możecie tutaj wrzucić bonusy kowala. Tak samo jak ja mam tutaj w moim toporze. Plus 10 atak. I jeśli dodacie do niego błogosławieństwa, to dostaniecie, załóżmy drugie błogosławieństwo, dostaniecie 10% od tego dodatkowego bonusu, który kowal ulepszył. Ale jak widzicie, 10% od 10 to jest 1, czyli tylko jeden obrażenie dostaniecie. Jedno obrażenie, tylko jedno obrażenie dostaniecie. To się nie opłaca w ogóle. Miecz, zbroja, podstawa, później na przykład spodnie i hełmik. Cztery rzeczy, które najlepiej błogosławić. Najpierw pierwsze dwa podstawa, zbroja i miecz, a hełm i spodnie, jeśli macie kasę nadmiarze i chcecie sobie akurat mieć dużo więcej pancerza, czy na przykład jak dodacie sobie obrażenia, Tak samo jak ja mam w zbroi, nie mam dodanych u kowala pancerzu, tylko mam dodany atak. Więc jeśli ulepszę tą zbroję, to mi doda 2 ataku i 17 pancerza. To by było na tyle chyba. Mam nadzieję, że już wiecie, jak błogosławić. Widzicie, to nie jest dosyć drogie. Myślałem, że to jest o wiele droższe. Na drugi poziom weszedł sobie łuczek. To wrzucę sobie do łupów. Akurat chciałem zobaczyć na testa, czy w ogóle można łuk błogosławić toporem. Ale wiecie już, że można. Tak więc mam nadzieję, że pomogłem komuś na pewno. Bo już jedna osoba mnie prosiła o filmik właśnie w tej sprawie. A ja tak sobie pomyślałem, no czemu by nie zrobić. Może akurat nie tylko on tego potrzebuje i akurat jest więcej osób, które by chciały się tego dowiedzieć, a nigdy nie robiły błogosławieństw i się boją stracić złoto. Albo nawet nie wiedzą, jak to dokładnie wygląda. Filmik 21 minut, mam nadzieję, mi się wydaje, że mówiłem cały czas, więc nie będę nic ucinał, że cały czas od początku coś tam gadałem, gadałem, gadałem i nie było takich dłuższych przestojów. Dodam sobie tylko piosenkę i wrzucę go właśnie dzisiaj, czyli w sobotę z samego rana. A jeśli oglądacie go później, w następnych dniach, to mam nadzieję, że i wam również pomogłem, nie tylko tym osobom, które akurat wyczekiwały na ten filmik. Jak możecie, to i jak możecie i akurat wam pomogłem, a jak nie pomogłem i już to wiedzieliście, to po prostu dajcie lajka, subskrypcję, bardzo by mi to pomogło. A teraz trzymajcie się, do zobaczenia na szlakach kakelijskich, kakely. Yo, yo, cześć, cześć. Bajo.